Pierwsza reprezentacja Polski w skokach narciarskich, która wybiera się do Planicy na finałowe zawody Pucharu Świata, nie odnosi w tym sezonie sukcesów. Przyjrzyjmy się w takim razie następcom mistrzów.
Już tylko godziny dzielą nas od rozpoczęcia kalendarzowej wiosny. W tym roku z punktu widzenia kibiców skoków narciarskich jest to całkiem dobra wiadomość. Kończący się w niedzielę sezon zimowy jest najgorszym od lat. Rozczarowanie goniło i goni rozczarowanie. Fakt ten dotyczy również polskiego zaplecza. Irytacja, frustracja to chyba dwa określenia, które najlepiej opisują nastroje wśród zawodników startujących w zawodach Pucharu Kontynentalnego czy FIS Cupu. Bo powiedzieć, że było słabo, to jak nic nie powiedzieć, a taki stan rzeczy zawsze ciężko zaakceptować.
Jakby ktoś był w stanie to zaakceptować, to wydaje mi się, że to by było nienormalne. No ja na pewno jestem bardzo, bardzo zły i zdenerwowany zawsze po konkursie, po konkursach, kiedy mi nie pójdzie. No i staram się dawać z siebie zawsze wszystko, no ale w tym sezonie jest tak, jak widać.
A widać 21. miejsce, Wolnego właśnie. Bardziej martwi jednak fakt, że jest to jednocześnie najwyżej sklasyfikowany Polak w generalce drugoligowych zmagań. Przed rokiem statystyka ta prezentowała się nieco bardziej okazale. Wówczas 16. miejsce w cyklu zajął Tomasz Pilch. Startując 13-krotnie zgromadził o 68 punktów więcej niż Wolny w tym sezonie, a brał on udział w aż 22 konkursach. A skoro wspomnieliśmy o Pilchu, to warto zwrócić uwagę na regres formy będący jego udziałem. 3 punkty w Pucharze Kontynentalnym oraz 80 w FIS Cupie. Oto tegoroczny dorobek zawodnika, który w przeszłości punktował w zawodach Pucharu Świata. Przekleństwem okazała się pozycja dojazdowa.
Też jest dziwne, bo gdzieś jak jestem na treningu, czy gdzieś ostatnio na Orlenach, co skakałem w Szczyrku, to te skoki wyglądały całkiem inaczej. Przyjechałem tutaj na większą skocznię i gdzieś mi się całkowicie pozycja dojazdowa pogubiła.
Iskierką nadziei na lepsze jutro okazali się polscy juniorzy, szczególnie Łukasz Łukaszczyk oraz Tymoteusz Amilkiewicz. Obaj uplasowali się w dziesiątce Mistrzostw Świata Juniorów w Planicy, obaj grali pierwsze skrzypce w zawodach drużynowych, w których biało-czerwoni sięgnęli po brązowy medal. Dodatkowo Łukaszczyk stanął na najniższym stopniu podium Igrzysk Olimpijskich Młodzieży. Cechy charakterystyczne, ambicja i pracowitość, co słychać również w wypowiedziach.
Z tego skoku nie jestem zbyt zadowolony, ponieważ wyszedł on trochę za wcześnie i przez to mogę być na siebie zły.
Oby ta złość przełożyła się w kolejnym sezonie na całą polską kadrę. Przecież po tak słabej zimie może być już tylko lepiej.
Jeśli to prawda, to nie możemy się doczekać nowego sezonu.